Do kącika Hani. Ja jestem Hania i mieszkam w Western Australii od 28 lat. Dzisiejszy odcinek nagram na tle zdjęć z Australii Północnej i z Australii Centralnej. To są migawki przeróżnych miejsc, w których myśmy byli, podróżując przez Australię. Chciałam dzisiaj powiedzieć o tym, o czym się często nie mówi tutaj w Australii, jak potwornie ciężkie życie pierwsi ludzie, którzy tutaj przyjechali, mieli. Przyjechali do kraju kompletnie pustego, z bardzo ciężkim klimatem i bez wody. Ja jak jeżdżąc przez Australię oglądam warunki, w jakich ci ludzie mieszkali, to czasami aż mi ciężko uwierzyć, bo tak potężnej biedy i takiej śmiertelności, jak tutaj zobaczyłam, to nigdy w życiu nawet sobie nie potrafiła wyobrazić, że ludzie mogli tak tutaj mieszkać. Nie było wówczas ani dróg, ani elektryczności, więc klimatyzacji nie było. Musieli radzić sobie z pogodą czasami powyżej 50 stopni, z brakiem wody. Brak wody był największym problemem Australii. Bardzo duża śmiertelność była. Kiedyś byłam w Wiktorii, w mieście Ballarat się nazywał. To było miasto, gdzie ludzie przyjeżdżali w poszukiwaniu złota, jak była gorączka złota. Ludzie tam dożywali tylko średnio 45 roku. Aż do 1900 w zasadzie 50 roku ludzie żyli średnio 45 lat. Widziałam miejsca, gdzie były tablice ludzi, którzy pomarli w tych miejscach. Niesamowita ilość dzieci. Całe mnóstwo dzieci umierało od tego, jak im ząbki rosły, na rozwolnienie. To była chyba największy powód śmiertelności. Było to spowodowane oczywiście brakiem wody. I wiecie, co najbardziej mnie uderza, jak ja tak jeżdżę przez tą Australię i oglądam, co oni przez te 100 w zasadzie lat mieszkania tutaj zbudowali, jak urządzili ten kraj, że Australijczycy, ci, którzy są potomkami tych pierwszych, którzy budowali ten kraj, oni nigdy nie narzekają, nigdy, oni zawsze są uśmiechnięci, potrafią żyć w absolutnie biednych warunkach i nigdy nie narzekają ani na biedę, właściwie na nic. Mnie to czasami aż jest głupio, jak jedziemy na przykład na jakieś wczasy i warunki mi się nie podobają. Australijczyk nigdy nie narzeka i zawsze ma uśmiech na twarzy. Nie mam pojęcia, jak oni to robią. Nie mam pojęcia, w jaki sposób oni znajdują w sobie tyle radości, jeżeli patrząc to i oglądając te ich pierwsze domy, nawet nie mieli z czego tych domów budować, bo nie było żadnych materiałów. Większość tych pierwszych ludzi została tutaj przywieziona na siłę i musieli żyć w tym miejscu, chcieli czy nie chcieli. Druga duża grupa Anglików, Irlandczyków przyjechała, bo ich oszukano. Obiecywano im góry złota, dawano im tanie bilety za symboliczną sumę, żeby tutaj przyjechać. Przywozili ich na ten pusty ląd, wyrzucali ze statków, statek błyskawicznie odpływał i oni pozostawali bez wyjścia i musieli w takich warunkach niestety mieszkać. I zawsze znajdują tą pogodę ducha, nigdy nie narzekają, że mieli ciężkie warunki, że Anglicy ich wyrzucili ze swojego kraju. Nigdy nie narzekają. Dzisiaj się sytuacja obróciła, stół się odmienił. Dzisiaj Anglicy pragną przyjechać tutaj do tego kraju, ale te pierwsze 100 lat, 150 lat było raczej koszmarem niewyobrażalnym. Bardzo to jest ciekawa historia. Następną rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, że w Australii wybory są obowiązkowe. Jak przyjechałam tutaj, to byłam bardzo niezadowolona i zaskoczona z tego, że muszę chodzić na wybory. Za to, jak się nie idzie na wybory, jest kara. Dzisiaj rozumiem, że to był niesamowicie fantastyczny przepis, który ci pierwsi ludzie sobie tutaj zrobili, bo w ten sposób unika się korupcji. Nie jest w stanie żadna partia przekupić całego narodu czy większości i dzięki temu nasz kraj jest może bardziej demokratyczny niż jakikolwiek inny kraj na świecie. Jeszcze następna rzecz, która mnie tak bardzo uderzyła, to jak oglądam wybory w Polsce, jest tyle światła, tyle jakichś przedstawień, autobusami jeżdżą. Tego tutaj nie ma. Nasze wybory nie są w ogóle podobne ani do wyborów amerykańskich, ani do wyborów polskich. Nasze wybory są bardzo skromne. Partie mają bardzo prawdopodobnie ograniczoną ilość pieniędzy na to, żeby się reklamować i różnych takich spotkań ze światłami, z wodotryskami i ze sztucznymi ogniami nie istnieją. Raczej wyglądają, bym powiedziała, bardzo szaro i bardzo niepozornie. Jest tylko jedno spotkanie godzinne pomiędzy dwoma największymi partiami, gdzie sobie zadają pytania i mają każdy pół godziny na odpowiedź tych pytań, a potem ewentualnie mogą dawać jakieś reklamy, ale to wszystko jest bardzo skromne w porównaniu z tym, co ja widzę w Polsce. A to jest spowodowane tym, że ludzie sobie nie życzą, żeby takie szopki robić, ponieważ raczej wolą, żeby te pieniądze były wydane na szpitale, szkoły, drogi czy co innego. Teraz chcę tam Wam również powiedzieć, że to czerwone centrum, które tutaj oglądacie, tego nie zobaczycie z żadnego miasta australijskiego. Wszystkie australijskie miasta oprócz Darwin są położone w bardziej takich europejskich krajobrazach, gdzie jest zielono, są rzeki i jeziora, bardziej przypominające Europę. Taki egzotyczny krajobraz, który teraz oglądacie, to trzeba wyjechać przynajmniej 500 kilometrów za Perth. Większość czerwonego lądu znajduje się w Western Australii, ponieważ Western Australia jest najbogatszym kawałkiem całej Australii i tutaj są ogromne zasoby rudy żelaza. Także tylko centrum Australii i góra północna, góra Western Australii jest taka czerwona. Jak przyjedziecie do dużego miasta Sydney, Melbourne, Brisbane czy Perth, to musicie się spodziewać, że będzie to bardzo podobny krajobraz, tak jak w Europie. Będą drzewa, trawniki, rzeki. Tej czerwonej ziemi nie zobaczycie. To trzeba wsiąść albo w samolot, albo w samochód i pojechać na tą pustkę. Jedna rzecz, że wszędzie są wspaniałe drogi, wszędzie jak trzeba jest serwis, jak trzeba samolot przyleci i was do szpitala zawiezie. Australia jest tak niesamowicie wspaniałym krajem, że ja do dzisiaj nie mogę wyjść z podziwu, jak ta garstka tych wygnanych ludzi mogła coś podobnego zbudować w tak bardzo krótkim czasie. Nie obwiniają nikogo za to, że zostali zesłani i mieli tak bardzo ciężką historię, że ich przodkowie marli jak muchy od chorób, że zostali skazani na wygnanie i mieszkanie w takich warunkach. Z uśmiechem na twarzy i bez żadnego narzekania budują sobie swoje.